Witam, tu Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, a to jest S C P Containment Breach wersja zero pięć sześć, yy, na której nigdy nie grałem i w ogóle już dawno w to nie grałem i to jest straszna gra. Jest ze mną Mu Ultrax H D, Murzyn,
Mhm. Siemanko.
który śpi już. Jest to nagrywane o pierwszej w nocy prawie.
<laughs>
Przeszło pierwszej w nocy, piętnaście po pierwszej. Ehm, także dla klimatu, żeby było dla klimatu. No i e, będziemy zaczynać właśnie tą grą. E, Murzynek Ultrax będzie widział tego, to, to moje poczynania w tej grze przez e, live streama, którego nie, poda-, nie podawałem z racji tego, że to specjalnie było, żeby on widział, żebym ja to nagrał i żeby nikt tego nie widział, ale tam parę osób się zebrało jakimś cudem o tej godzinie, nie wiem czemu. Dobra, więc ja to nazwę Wichu, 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 Hu, A, Wi, Wichu, A. I teraz tak, y, difficulty Keter oczywiście musi być. Enable intro, intro sequence nie, bo ja to znam z pierwszych wersji. Map seed niech będzie losowy. Uff, Murzyn, śpisz?
Mhm. Nie. Oglądam.
Dobra, więc zaczynamy, bo, bo, Boże. Wszystkie drzwi zamknąłem, żeby jakby się darł, to żeby, żeby nie pobudzić nikogo. <laughs> Ale to myślę, że to nic nie da. Murzyn.
No.
Oczywiście słuchawki muszą być głośno, nie? W ogóle wszystko głośno musi być. Jezu.
Nie, ja sobie ściszyłem ciebie właśnie, bo jak ty będziesz ryczał, to nie wiem.
<laughs> Fajnie. Um, um, no dobra, więc jesteśmy. Nie wiem, czy coś widać. Jeżeli nie będzie za bardzo widać rzeczy,
Experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
nie dadzą mi dojść do słowa, no. E, jak nie będzie za dobrze widać, to ja rozjaśnię, rozjaśnię wtedy ekran i nie będzie problemu. Ale już jestem osrany. Trochę się tu pozmieniało, powiem wam. E, bo nie było tutaj tak kiedyś. Ja, <laughs> ja mam bardzo głośno słuchawki naprawdę i mnie to tutaj tak. Um, kurde. Hmm. Czemu to jest otwarte? O, patrzcie. Znalazłem coś. S C P trzy siedem dwa. O, fuck, to tylko drzwi. Kurwa, <laughs> strasznie go. Co to było? Widziałem coś. Lol. Ej, Murzyn, co to było?
Nie wiem, widziałem to.
To ty?
Nie, po lewej stronie widziałem coś tam.
Coś, no coś, coś tam? Coś jest? O Jezu, myszko. Co tak myszka? Wariuje, Jezu. Um, Mm. Tu coś jest? Tu coś jest? Tu coś jest? Ehm, o, tu jest coś. Przestań! Kurde. S C P trzysta siedemdziesiąt dwa Object Class Encoded. Jak chcecie przeczytać, to sobie zapauzujcie. Nienawidzę tego dźwięku. Aha, tu mam na spacji mam mryganie. Ja tak mniej więcej wiem o co i jak. Coś mi się tu nie podoba, ale dobra, idę stąd. Idziemy do drugich drzwi. Murzyn?
Mhm.
No weź mi jakieś wsparcie psychiczne mi tutaj daj. Ja się tu zaraz ozdram.
Chociaż wiem, że... Ja wiem, że za niedługo coś się wyleci.
A, weź przestań, dobra? Jest tu W C. O, idę do W C. Do męskiego kibla. I tu nic nie ma. What the fuck? I... I will eat you... Co? But? Czy ja dobrze słyszałem? Lol. Nic nie ma? Nic. Okej. Idziemy stąd. Murzyn!
Mhm.
Wspieraj mnie. Nie siedź tak cicho, bo się boję. Aż się trząsę już sobą. O ja nienawidzę tego miejsca. Dobra. Jest? Nie ma. Hmm, ładnie. Aha, bym zapomniał. Ach, już jestem osrany. Fuck. Poczekaj, dłonie mi się spociły. <laughs> Co to było? O. S C P dziewięćset czternaście. Nie mam karty. I co? Tu nie pójdę. Tam nie pójdę. Do tyłu nie pójdę, bo tam nic nie ma. Co? Tu nie pójdę. Wygenerowała mapę bez wyjścia? Nie, tu jeszcze pójść mogę. O Jezu, już myślałem. Cicho. Fuck. Nie. Zamykamy drzwi. Zawsze przed osobą zamykamy drzwi. O, krew? Krew. Blood. Eee. Coś znowu widziałem. Coś mi znowu przeleciało przed... Nie, mi się wydawało chyba. Z widy mam, ale dobra.
A może to dlatego, że gram w osu i widzę takie rzeczy, których wy nie zobaczycie. <laughs> Dobra. Mm. Jej, mamy nawigator! Włożymy tam baterię. Oj. A. I będzie mi pokazywał różne rzeczy, ale idźcie w cholerę z tymi dźwiękami. Co tam jest? S C P trzy siedem notification. Please refer blah, blah, blah. Aha, tą grę da się przejść. Tak. Teraz się da przejść. Z tego czytałem. Z tego co czytałem. Murzyn?
Mhm.
Jezu, weź tak. Musisz być taki głośny. Mm.
Mhm.
Co to było? To ty byłeś? O!
Nie.
O, co, co? Nie, nie, nie. <laughs> Fuck. Jezu, co za pokój? Nigdy nie widziałem tego pokoju. What the fuck? What the fuck? O, tu coś jest. Tu jest wyjście chyba. Nie wiem. Nie wiem. Ja? To jest wyjście? Hmm. A? What? What the fuck? Nie, idę sobie stąd. Nie lubię tego pomieszczenia. Nie, nie. Um. Parówka? Cicho może. Jestem na skraju załamania psychicznego. O ile nie śmierci. Tu coś znowu jest, kurde myszko. S C P osiem dziewięć pięć. Ja to mam szczęście do tych S...
Też to widziałem po lewej stronie.
Jezus Maryja, Matka Boska, módl się za nami, że... O, ty. O, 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 moje... A, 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 o, zabiegamy. Nie idę tam, nie, nie idę. Ma, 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 ma.
<laughs>
O, o, więcej pomieszczeń dziwnych. Nie idę tam po lewo. O, o, o,
Co to było? Bo tego nie widziałem.
o, ja, ja, gaz. Czy co to jest?
Aha, okej.
O, tu coś jest. Mogę to włączyć? Nie. Nie. Co na live'ie piszą?
Mm, czekaj. Kompu...
Że co?
Co? Nie wiem, coś tam mówi. Piszą sami do siebie.
Sami do siebie, okej. <laughs> Okej. Okay. Tam na prawo są otwarte. Ja nie lubię, jak są otwarte drzwi. Zamknę je. Ty, tam jest dziura. S C P zero siedem dziewięć. What the fuck? Oczywiście nie mam kluczy tam. Tak.
Ucichła muzyczka. Nie podoba mi się. O, już jest dobrze. Hmm. Murzyn?
No.
I co powiesz? Powiedz coś przyjemnego.
Mm, Że jest, że jest za tobą.
No go nie ruszaj się! Weź, idź w cholerę, na drzewo i spadnij. O, jak to miło. Tam, pójdziemy tu. A, pójdziemy tu. Ty, patrz, znowu coś znalazłem. E, access code e, sześć sześć sześć. Enter. Nie. Hmm, sześć dziewięć. Nie. Nie. zero dziewięć dziewięć zero. Nie. O, tu coś jest. What the fuck? What the fuck? Mine entrance tunnel. Okej, idziemy. To jest winda? <gasps> Windę zrobili w tej grze, lol. Mm. Ale fajna winda. Nic nie widzę. Halo? Jest tu ktoś? Ciociu? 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 Ciociu, kurwa. Ciociu? Ciociu? Czy ciocia? Ciocia? Coś czuję, że to ciocia. Ciocia? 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 Ciocia, kurwa. Ciocia! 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 Halo, ciociu? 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 Nie. O, ciociu! Ciociu! Ciociu, nie goń mnie! Ciociu, idź sobie! Ciociu, ciociu, wypierdalaj! Ciociu, proszę. Gdzie? Ja się obróciłem? Lol. Ja teraz nie wiem, gdzie idę. Ciociu? Gdzie jest ciocia?
A co tam stało? Bo nie widziałem tego.
Nie wiem, coś czarnego. Murzyn! To był murzyn! To, to murzyn! Murzyn mnie goni. A, murzyn mnie goni. Jezu, czarny murzyn. Ja pierdolę. Znaczy, nie będę, będę się starał nie przeklinać. Ciociu! Murzyn mnie goni. Ciociu, zabierz go. Zabierz murzyna! Słyszę coś. Kurwa, murzyn. Murzyn, przestań mnie gonić! Murzyn, gówno widzę. Wchodzę w jakimś ciemnym tunelu. Murzyn! Idź co? O, co się przeleciało, no, mama! <laughs> Co się przeleciało, kurwa? Murzyn, gonisz mnie? Nie goń mnie! Ej, obróciłem się dwa razy? Nie, znowu, myszko, przestań. Proszę cię, myszko. Współpracuj, nie rób tego mi.
Jezu, gdzie ja chodzę w ogóle? Ja w ogóle, gdzie ja jestem, ej? W ogóle to coś mnie jeszcze goni? Chyba tak, bo cały czas słyszę te dźwięki. O, fuck. Ja tu biegam tym tunelem ciemnym i... O, o, ucichło. Dobra, już mnie to gówno nie goni. Murzyn? Dobrze, dobrze, że sobie darowałeś. To ci na dobrze, na dobre wyjdzie. Mhm. Murzynek, murzynek. Coś się wyrosło. Gdzie ja w ogóle jestem? No, myszko, przestań. Wiesz, jak mnie coś będzie gonić, a myszka mi się obróci dwa razy i... O, tu coś jest. It seems to be locked. Aha, czyli tyle z zachodu po nic. Bo drzwi za... Otworzyły się? <gasps> Otworzyły się! Idę sobie. Nie, to jest nie, to jest zły omen. Nie otwiera, nie otwiera, nie. Drzwi? Ty, gdzie ja jestem? Ja jestem w tym miejscu, gdzie byłem.
Gdzie byłeś u góry?
No to ja przeszedłem się tunelem. Yy... Wow, jaki lecę. <gasps> Co to było? Fuck, shit, what the fuck. Dobra, nieważne. No może nie jestem tam. Nie wiem. Może to jest y, próba... Nie wiem, ja, ja w ogóle się zgubiłem, tak naprawdę. Mm. Dobrze, że mam to. Ty, ja tu nie byłem. Nie, byłem. Nie, nie byłem. Nie, byłem. Nie wiem co. Jestem w innym miejscu. Ale tu... Ale tu jasno. <laughs>
No.
Ja.
Aż byś został najchętniej tu.
No ej. Ej, to jest... To jest dobry pomysł. Tu coś jest? Nie podoba mi się. What the fuck is... Co to było? Słyszałem strzały. I ryki. I jęki Murzyna. Który ma posiedzenie w łazience. E, doktor Harp. I tu mam klucz. Nie wiem, zero zero zero. E, nie, clear. Dobra. E, e,
Wichu, ja zaraz wracam, wiesz?
doktor, do, idź. Co? Nie, ja wiem, co ty planujesz. I nawet nie próbuj.
Nie, nie, za pięć minut będę.
Mam nadzieję. Mam nadzieję. O fuck! Co to jest? Mm. Halo? Omega Warhead Silo. Warhead Silo! Wystrzelimy głowicę jądrową. A tam nie wejdę. Ja chcę tam wejść. Mm. Gra się zapowiada na wiele więcej. Gdzie? O, tam nic nie ma? Chyba nie. Drzwi się otworzyły same, lol. What the fuck? Dobra, idziemy tam.
O, fuck! Drzwi się zamknęły same. S C P sto... Nie. I tak tu nie wejdę. Jest! Hmm. Wracamy się. Mm, jak ja lubię się wracać w miejsca, gdzie byłem i wiem, że tam nic nie wskoczy. Ach, po prostu yy, kocham. Teraz tu idziemy. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Co to jest? Mogę tu przejść? Nie wiem. O! Fuck! <laughs> O Boże, nie. Dobra, słuchajcie. E, to będzie koniec e, S C P na teraz. Jeżeli chcecie, żeby było więcej S C P, no pewnie chcecie, bo ja nawet powiem wam, bo to wiecie, generuje się mapa y, sama, y, zawsze jest inaczej. Y, a jak widzicie, dużo jest rzeczy do przejścia. No i to jeżeli... Jezu, te dźwięki. To jeżeli chcecie, żebym... <laughs> Zginąłem, kurde. Jeżeli chcecie, żebym e, da, dalej nagrywał z tego tam co jakiś czas, nie, oczywiście nie często, e, to dajcie w komentarzach, napiszcie. E, i by się przydało, żeby taki... Wiecie co? Może zrobimy to inaczej. No. Po prostu jak będziecie chcieli, to napiszecie. Napiszecie. Dobra, tak więc e, komentujcie, subskrybujcie. E, ja byłem Wichu, który srał w gacie w S C P. E, jak na razie na pierwszy rzecz, no co, gonił mnie murzyn. E, w ogóle tam dużo się działo, jak na razie. E, <laughs> no dobra. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. E, pa, pa.